Dzień dobry, cześć Asiu. Dzień dobry, hej Marta, hej. Aha, bo nie, mnie nie widać jeszcze. O właśnie. Dzień dobry wszystkim. A, nie widać mnie. A teraz? Bo przed chwilą przyłączyłem. Dzień dobry. Czy widać mnie? Czy ktoś mnie widzi? A, nie widać. Hmm. A, już widać, dobrze. <laughs> Dzięki, Iwona. To rozumiem, że też mnie słyszycie. Dobrze, dzień dobry, dzień dobry. Tak. Zuziu, bardzo dziękuję za twoją pomoc. Jak zawsze jest, jesteś nieoceniona. Bardzo ci dziękuję. Miałem problem z zalogowaniem się, ale już jest dobrze. Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich. <clears throat> O, super. Dziękuję pani Jagodo. Widać, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Tak, to kochani, żeby, żeby nie tracić czasu, zaraz ktoś tu coś napisał. A słyszymy i oglądamy z moją ekipą Frankiem, Sarą i Kubusiem. Super. Super, super. Uściskaj ich, Iwona, ode mnie. Tak, Zuzia, jej, jej pomoc jest nieoceniona. O, super. Też się cieszę, że mnie widzą i słyszą. Tak, kochani, żeby nie tracić czasu, to po, pozwólcie, że na początek y, przeczytam wam kilka zdań, które będą takim wprowadzeniem do tego, o czym chcę dzisiaj mówić. Posłuchajcie.
Kiedy jesteś blisko, wszystko inne traci znaczenie. Nie potrafię przestać się uśmiechać, kiedy cię widzę. Czuję dreszcz ekscytacji, gdy jesteś obok. Jakby powietrze nabrało innego smaku, kiedy jesteś blisko. Twoja obecność mnie zachwyca. Kiedy czuję, że jesteś blisko, serce bije mi szybciej. Przy tobie wszystko nabiera blasku. Twoja bliskość sprawia, że świat zatrzymuje się na chwilę. Czuję, jak wszystko we mnie ożywa, gdy jesteś obok. Nie potrzebuję słów, wystarczy, że jesteś. Każdy twój uśmiech rozświetla mój dzień. Gdy jesteś blisko, nawet cisza brzmi piękniej. Z tobą zwykłe chwile stają się magiczne. Wszystko we mnie tańczy, kiedy patrzysz mi w oczy. Szczęść Boże. Cześć Dagmara, witam. Czy wyczuwasz w tych zdaniach, które przed chwilą przeczytałem, ekscytację tego, który wypowiada te słowa, ekscytację drugą osobą, jakąś fascynację? I mam teraz do ciebie pytanie, czy kiedykolwiek zdarzyło ci się wypowiedzieć do Boga takie lub podobne słowa? Dzień dobry. I nie oczekuję, że będziecie teraz pis- pisali odpowiedzi na te pytania w komentarzu. Bardziej jest to pytanie do refleksji dla każdego z nas. Za chwilę zadam inne pytanie i wtedy będę bardzo ciekawy waszych odpowiedzi. Ale tak, Bóg gorąco pragnie, żebyśmy byli Nim zafascynowani. Więcej, On chce, żebyśmy każdego dnia coraz bardziej się Nim fascynowali. Skąd bierze się uczucie fascynacji, uwielbienia, jakiegoś podekscytowania Bogiem? Skąd to uczucie bierze się w naszych sercach? No stąd, że poznajemy, kim jest Bóg. I właśnie tutaj mam do was pytanie, czy macie swoje sposoby, że w odkrywaniu odpowiedzi na pytanie, kim jest Bóg? Jestem bardzo ciekaw waszych odpowiedzi. Mo- może nie, niektóre z waszych odpowiedzi będą pokrywały się z tym, co za chwilę będę, będę chciał mówić, bo będę chciał mówić za chwilę o jednym z moich sposobów szukania odpowiedzi na pytanie, kim jest Bóg. Ale jestem ciekawy na ten moment waszych odpowiedzi. Bo myślę, każdy z nas ma jakiś sposób, sposoby na szukanie odpowiedzi, kim jest Bóg.
Czy ktoś chciałby się podzielić z nami? Wystarczy jedno zdanie. Odwagi, zachęcam. Może to ta odpowiedź, będzie, którą udzielisz, będzie dla ciebie oczywista i w ogóle po co pisać, tak sobie myślisz, ale, ale dla drugiej osoby, która to przeczyta, może to będzie coś, co, co zmotywuje człowieka, tę, tę osobę do podjęcia tego nowego sposobu na szukanie odpowiedzi, kim jest Bóg. Szczęść Boże, szczęść Boże, witam jeszcze, pozdrawiam wszystkich, którzy do nas dołączyli. Bóg jest miłością. No właśnie, ale mm, oczywiście, że Bóg jest miłością, tak, ale w, właśnie mi chodzi o to, jak, jakie mamy sposoby w swoim życiu, by odkrywać to, że Bóg jest miłością. Jak y, dowiadujemy się o tym, że Bóg jest miłością? <clears throat> O, Iwona pisze, mi w odkrywaniu, kim jest Bóg, pomagają ludzie, którzy są dłużej na drodze z Nim i przybliżają mi Jego naturę. O, to jest, to też <laughs> jest mój super sposób, <laughs> ale nie będę o nim mówił, o innym sposobie będę mówił, ale też jest no, bardzo ważny i konieczny. Tak jest. Wskazują mi gdzie i jak mogę go widzieć, słyszeć i czuć. Tak jest, tak jest. Zgadzam się bez dwóch zdań. Podpisuję się rękoma i nogami pod tym, co Iwona powiedziałaś. Oczywiście, że tak. Może, może jeszcze ktoś chciałby się podzielić? No, tik, tak, tik, tak, czas mija. <laughs> Tak. <clears throat> No dobrze. Słuchajcie, to moim sposobem, dzięki któremu odkrywam, kim jest Bóg, jaki On jest, to jest to, że patrzę w rozgwieżdżone niebo. Jak, jak patrzę na niebo i patrzę na gwiazdy na, na niebie, na ten ogrom tego wszystkiego, to, to pierwsza myśl, która mi przychodzi, wow, Panie Boże, ale Ty jesteś wielki, że takie rzeczy stworzyłeś. Jeżeli to, co stworzyłeś, jest tak piękne, to jak Ty musisz być piękny. I, i tak szczerze wam mówię, że, że często te momenty budzą we mnie uczucie fascynacji Bogiem, że Jego wielkością, Jego potęgą.
I właśnie o tym chciałbym dzisiaj mówić, że a i jeszcze pa- pamiętam, jak parę lat temu, jak byłem w Smolanach i obudziłem się w nocy, nie mogłem spać, wyszedłem przed budynek i spojrzałem w niebo. I słuchajcie, odruchowo, nic nie powiedziałem, ale odruchowo pierwsze co zrobiłem to tak. Otworzyłem szeroko buzię. Po prostu no to, co zobaczyłem, no właśnie te, te gwiazdy były bez, całkowicie bezchmurne niebo. Zobaczyłem ogrom tych gwiazd i pewnie to, że jeszcze cisza wokół, że wszyscy śpią, a ja na to widzę. I też mógłbym powiedzieć tak, jak ostatnio ktoś powiedział, że nie wierzę, że na to patrzę. No i, i, i znowu ta, od, od razu ta myśl, że Boże, jaki Ty jesteś wielki, jaki Ty jesteś wspaniały, że stworzyłeś coś takiego. Zachęcam Cię, jeśli chcesz wykorzystać również ten sposób do odkrywania, kim jest Bóg, to znajdź w internecie jakikolwiek filmik o wszechświecie, o wielkościach we wszechświecie i dowiedz się, jaka jest odległość między jednym krańcem a drugim widzialnego wszechświata. Dowiedz się, z jaką prędkością poruszają się ciała niebieskie. Dowiedz się, z jaką prędkością porusza się Ziemia. Dowiedz się, ile setek miliardów gwiazd jest w naszej galaktyce. Dowiedz się, że nasza galaktyka nawet nie jest małym pyłkiem w porównaniu z całym wszechświatem. Dowiedz się, ile warunków musiało być spełnionych, żeby na Ziemi zaistniało życie. Pewien brytyjski astrofizyk Sir Fred Hoyle powiedział, że prawdopodobieństwo tego, że na Ziemi zaistnieje życie, jest takie samo, jakby przez złomowisko przeszło tornado i ułożyło w pełni sprawny Boeing siedem cztery siedem, który jest gotowy do lotu. Niesamowite, prawda? Przynajmniej dla mnie to jest niesamowite. I na rynku wydawniczym, może tak, i, i, i to patrzenie na to, jaki jest wszechświat, jak jest wielki, na te wszystkie mechanizmy, które, które są w nim, to wszystko prowadzi nas często do odkrywania, kim jest Bóg, jak On jest, jakim jest potężnym Bogiem, jakim jest wielkim Bogiem. I jeżeli ten, tak, wow, Iwona, to prawda, wielkie wow, niesamowite, dokładnie. To jest to, to jest to. Bóg chce, żeby z naszych serc, z naszych ust, yy, gdy patrzymy na Jego dzieła, <laughs> wypływała tu wielkie wow, takie niesamowite, no po prostu siwy dym, jak to mówią. Jeżeli zainteresowała cię ta tematyka, to na rynku wydawniczym jest wiele tego typu, tego typu książek, atlasy nieba. Tutaj jest bardzo wiele pięknych ilustracji i też okraszone krótkim, krótkim tekstem, bardzo napisanym z, za pomocą bardzo zrozumiałych słów, takich, że naprawdę można z tego dużo zrozumieć. Też jeśli szczególnie cię zainteresowała ta tematyka, ten sposób odkrywania, kim jest Bóg, to zachęcam cię do przeczytania książki Astrofizyka dla zabieganych. Jest to książka może dwieście, dwieście pięćdziesiąt stron. Je, jest to książka amerykańskiego astrofizyka znanego na całym świecie, który jeździ po całym świecie, opowiada o wszechświecie. I tą książ-, ta książka jest w sposób znowu bardzo przystępny napisana, bardzo zrozumiały, ale też bardzo obrazowy, że autor używa, widać, że się stara, żeby jak najbardziej przybliżyć czytelnikowi to, o czym pisze. Te bardzo skomplikowane zasady, prawdy, mechanizmy, które są we wszechświecie, te wielkości, żeby to nam zobrazować, używa różnych przykładów z życia i tak dalej. I ja naprawdę, ja tą książkę parę lat temu przeczytałem, dostałem ją w prezencie i, i jak ją czytałem, to każdą stronę czytałem z wypiekami na twarzy. No niesamowite. Polecam. Astrofizyka dla zabieganych. Ale wiecie co? Gdy zacząłem czytać ostatni rozdział tej książki, to Astrofizyka dla zabieganych, taki jest tytuł, Iwona. I to ten ostatni rozdział, no po prostu zepsuł książkę. Bo słuchajcie, przez te powiedzmy kilkanaście rozdziałów autor starał się nam to wszystko przybliżyć, czym jest wszechświat, jak jest wielki, piękny, potężny. A ostatni rozdział, wiecie co autor zaczął robić? Próbował udowodnić, że nie ma Boga. Tak, dobrze słyszałeś. Nie ma Boga. Próbował to wykazać. I ja mówię, jak? Ale jak to możliwe? Jak to możliwe? Przecież przed chwilą czytałem, on mówi o tym wielkości wszechświata, widać, że ma pasję w tym, że naprawdę chce to przekazać czytelnikowi, to wszystko, co ma w głowie i robi to świetnie. To jak on nie dochodzi do tego, że jest Bóg? I jeszcze próbuje udowodnić, pokazać innym, że nie ma Boga. No dla mnie to jest wciąż nielogiczne. No jak? Ale to mi pokazuje, wiecie co? Że my możemy naprawdę być ślepi i jesteśmy ślepi. Bo, bo jak patrzymy na, na te wszystkie dzieła, które Bóg stworzył, to one krzyczą do nas, że jest Bóg, że Bóg jest wielki, że jest Bogiem potężnym, Bogiem pełnym mocy i Bogiem, który kocha nas. Zachęcam cię do być może nawet przeczytania tej książki. Nie, na pewno nie, to nie będzie strata czasu dla ciebie. Zachęcam. Ale wiecie co? To, co do tej pory powiedziałem, to i tak jest kropelka. Tak, kropelka. Kropelka miłości Boga do nas. Bo posłuchajcie Psalmu ósmego, wers czwarty. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło Twych palców, księżyc i gwiazdy, które, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz, i czym syn człowieczy, że o nim, że nim się zajmujesz. Czyli ja przynajmniej tak rozumiem ten fragment, który przeczytałem przed chwilą, że tak, ten dzieło stworzenia, wszechświat, to jest wszystko niesamowite. Ale jeszcze bardziej niesamowite jest to, jak Bóg o nas myśli, zajmuje się nami, co On robi dla nas, dla nas ludzi. Przede wszystkim, że dał nam swojego jedynego Syna Jezusa. To jest prawdziwe, to jest źródło, powód, dla którego możemy krzyczeć wow, wow. Jeśli patrząc na wszechświat, ogrom wszechświata krzyczymy wow, to patrząc na Jezusa, tym bardziej powinniśmy krzyczeć wow. Zachęcam cię, jeśli, jeśli odkrywasz, że wielkość Boga, również może przez ten mój nieudolny filmik, to jaki jest wielki Bóg, jak jest wspaniały, jak jest potężny, jak bardzo nas kocha, to zachęcam cię, jeśli to możliwe, to tam, gdzie jesteś, padnij teraz na kolana albo połóż się plackiem na ziemi, chociaż przez chwilę i uwielbiaj naszego dobrego Boga. Uwielbiaj Go. Panie, uwielbiamy Cię w Twojej niewysłowionej wielkości, w Twojej potędze, w Twojej mocy. Ty przewyższasz wszystko, nie tylko nas, nasze życie, ale cały wszechświat. To Ty stworzyłeś, Twoje słowo mówi, że ten ogromny wszechświat trzymasz w swojej dłoni. Panie, jak Ty musisz być wielki. Uwielbiamy Cię, Panie. Jesteś Bogiem potężnym. Prosimy Cię o dar bojaźni Bożej, że ten dar, który prowadzi nas do odkrywania Ciebie, kim Ty jesteś, do odkrycia Twojej miłości do nas. Prosimy Cię, napełnij nas bojaźnią Bożą. Prosimy Cię, włóż w nasze serca to, tą pasję, tą gorliwość do szukania Ciebie na wszelkie możliwe sposoby, do szukania odpowiedzi na pytanie, kim jest Bóg i jak wielki jest Bóg. Panie, bardzo Cię proszę teraz, czyli przeczytać, tak, przeczytać bez ostatniego rozdziału, <laughs> tak, no właśnie. Całą książkę polecam, ale ostatniego rozdziału niekoniecznie. No chyba że chcesz zobaczyć, jak bardzo można być ślepym. To tak. Kochani, bardzo wam dziękuję za spotkanie i tak chyba już trochę przedłużyłem, bo dwadzieścia, dwudziesta minuta właśnie mija. Jeszcze zanim, zaraz po tym jak was pobłogosławię, to jeszcze postaram się napi- napisać no, parę słów, te, te zdania, które na początku jako zagajenie przytoczyłem, ten namiary na ten psalm i jeszcze na tą książkę. Jeszcze raz to napiszę, żeby to może ktoś będzie chciał z tego korzystać. Życzę wam, kochani, pięknego dnia, dnia też przepełnionego. Być może przeżywasz jakiś trud w swoim życiu, ale wiesz co, ja wiem to z własnego doświadczenia, że, yy, że jak przeżywam jakieś problemy, jakieś trudności, które naprawdę wydaje mi się, że już nie dam rady więcej, to mi pomaga, mi, mi pomaga myśl o tym, że Bóg jest większy od tego, że Bóg jest potężniejszy. I to, i ta myśl po, pomaga mi zaufać Mu. Może resztkami sił, ale jednak. Zachęcam was do tego. Tak. Pobłogosławię was. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Cześć, dobrego dnia. Za chwilę w komentarzu nie będę się jeszcze rozłączał, ale już ten, tą tapetę wstawię tutaj, żeby mnie nie było widać, to wstawię te komentarze. Na razie.
Astrofizyka dla zabieganych.